W dobrym miejscu na Placu Artystów możemy się spotkać i pogratulować sobie i Polsce dobrego prezydenta Rzeczypospolitej, doktora Andrzeja Dudę, za którym całe województwo świętokrzyskie od północy po południe, od Sandomierza po Włoszczowę. Wszyscy ludzie Prawa i Sprawiedliwości obstawiali za tym, aby w Polsce nastał czas na zmiany. I tak się stało. Bardzo się radujemy z tego powodu, że postanowiliśmy na swoim i że to nam się udało. To przecież nie było łatwe przedsięwzięcie, bo konkurentem był przecież urzędujący jeszcze dzisiaj prezydent. Przecież on miał wygrać w pierwszej turze, a okazało się, że jego rządy dotyczyły tylko jednej kadencji. My zarówno w pierwszej turze wygraliśmy wybory, a w drugiej przypieczętowaliśmy to, co wielu wydawało się niemożliwe, a dzisiaj z radością twierdzimy, że stało się to faktem. Andrzej Duda prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej. I Świętokrzyskie ma znaczący w tym udział. Proszę Państwa, jesteśmy na podium. To znaczy, że tu w Świętokrzyskim padł trzeci wynik. Ponad trzysta dwadzieścia osiem tysięcy głosów dla nowego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. To nasza wszystkich, tak jak tutaj jesteśmy i wielu tych spośród których dzisiaj tutaj nie ma, a pewnie chcieli być. Za to w imieniu świętokrzyskich parlamentarzystów Prawa i Sprawiedliwości pragnę Wam gorąco, gorąco podziękować. Dziękuję Wam za to, że dzisiaj tutaj możemy się spotkać. Dziękuję Wam za to wszystko, co uczyniliście w tej kampanii wyborczej i proszę o jeszcze. Pragnę z tego miejsca bardzo gorąco podziękować gospodarzowi stolicy Świętokrzyskiego, prezydentowi Kielc, panu Wojciechowi Lubawskiemu. Kielce powinny być dumne z tego, że mają takiego prezydenta, który jako jedyny z gospodarzy miast wojewódzkich w Polsce opowiedział się za człowiekiem, który dzisiaj jest prezydentem Polski, prezydentem elektem.